Zranili panią?
Dam sobie radę.
A ona tylko chciała pomóc, pani Do.
Dzielna Do nie potrzebuje pomocy. Swoje problemy rozwiązuje sama.
Musimy za nią lecieć.
Przecież słyszałaś, powiedziała, że woli działać sama.
Uważasz, że mamy tu zostać i nic nie robić? Rozumiecie, co jest grane? Ahuizotl próbuje przejąć władzę nad Tenochtitlanem od trzeciej księgi.
Racja, ale za to w czwartej ona pokonuje Ahuizotla i sprawuje kontrolę nad amuletem pokuty. Potem wykorzystuje ciemną magię królowej Kocetłola i ochrania twierdzę promienistą tarczą Razdanu.
Ale promienista tarcza Razdanu jest podatna na niszczycielskie działanie pierścieni ze Scorchero.
Nie wiesz, że pierścienie zostały rozrzucone na cztery strony Tenochtitlanu, co pozbawiło mocy ich czarnoksięskie oddziaływanie?
Jednak jest możliwość, że pierścienie zostaną odnalezione i ten, który ukradł Kabaleron, to ostatni pierścień, który odbuduje Czarną Wieżę i przywróci jej panowanie nad Tenochtitlanem. Czy w ogóle o tym pomyślałaś?
Same przyznajcie, że Rainbow Dash ma przekonujące argumenty.
Musimy pomóc dzielnej Do odzyskać skradziony pierścień, zanim będzie za późno.
Ach, w porządku. Ale wygląda na to, że ta sprawa to wielkie, naprawdę bardzo wielkie wyzwanie. Będzie nam potrzebny dokładnie przemyślany plan.
Już lecę, dzielna Do!
To nie jest plan!
Szybciej, szybciej, szybciej! Bingo! Lecę do ciebie, dzielna Do! Czeka mnie wspólna przygoda z największą, najdzielniejszą, najfajniejszą bohaterką, jaka w ogóle... <laughs> No dobrze, może powinnam się zastanowić. To tylko nowa przygoda. Żadne wielkie halo. Opanuj się! Już jest dobrze. Ale jeżeli będę współpracować z dzielną Do... Au, au, może zgodzi się na jakąś wspólną fotkę, da mi autograf. Chociaż z drugiej strony to zwykły kucyk, tak jak każdy inny. Ale kucyk, który zatrzymuje całą armię złoczyńców, nie mając nic prócz własnych kopyt, niezłomnej odwagi. Au! To zaczyna boleć. Au! Au! Przestań!
O, to tylko ty.
Czekaj! Nie odchodź! Rusz głową. Teraz masz szansę, żeby zaimponować jej sprytem i odwagą. Jestem twoją taką wielką fanką. <laughs> Czekaj, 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 czekaj. Chcę ci pomóc. Słowo daję, że mogę się bardzo przydać, jeżeli tylko dasz mi szansę.
Ja działam w pojedynkę.
Nie no, serio, weź mnie ze sobą tylko ten raz.
W mojej pracy jest wiele sekretów, a ponieważ nie wiem, komu mogę zaufać, to już wolę nie ufać żadnemu kucykowi.
Ale to, że nie można ufać niektórym, nie znaczy, że nikt nie jest godny zaufania.
Słuchaj, nie mam czasu na dyskusję.
Tak samo jak ja, naprzód!
Ech, nie wierzę, że w ogóle z nią gadam.
Wygląda na to, że postanowili zjeść tu kolację i przespać się, zanim wyruszą jutro rano na targowisko do miasta. O, już rozumiem. Zastawisz na nich zasadzkę, tak jak wtedy w jaskiniach w czwartej księdze? Albo może powtórzysz numer z księgi trzeciej, kiedy powaliłaś trzech łotrów za jednym zamachem, albo raczej... No dobrze, już nic nie mówię. Tylko popatrzę i ani mrumru. <laughs> To jakiego podstępu teraz użyjesz? Wow.